Dzień dobry widzowie, nagrywam filmik dla mojego kumpla Krystiana, bo nie wie, jak się robi kanały. Zaumiał dwa, ale ja umiem. Patrz. Wciskasz, Krystian, takie kółko sobie, wciskasz mm, to swoje kółeczko, masz konta. Yy, no i wciskasz ten plusik, ten plusik wciskasz. Ten plusik wciskasz.
Przyjąłem Szymonowi filmu.
Jaki?
Krystynowi.
Jaki?
Kanały robić.
Jaki kanał?
Szymonowi, Krystynowi.
Okej, jesteś, Krystian. I teraz patrz. Wciskasz stwórz konto, wciskasz dla mnie. I imię. Yy, no imię to znaczy, jaki chcesz mieć kanał. Możesz mieć obojętny, napisz sobie, nie wiem, Szymon albo Krystian, obojętny, a nazwisko to napisz sobie tylko numery. No to patrz, na przykład sobie napiszę yy, bla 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 i tutaj osiem osiem osiem. To znaczy, przepraszam, dziewięćdziesiąt dziewięć nawet. No i patrz, masz tydzień i tydzieniu robisz cały dzień dwanaście, miesiąc cały dzień robisz tylko lipiec, a rok robisz zawsze taki. Um, a tutaj wciskasz nie chcę podawać, wciskasz, wciskasz dalej i masz różne. Pa, na przykład sto sobie wciskasz dalej, e, tu musisz napisać z osiem B, B. Patrz, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czekaj, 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 czekaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Musisz, musisz tak sobie tak by napisać, wciskasz sobie dalej. Co nie? Wciskasz sobie dalej. I zobacz, i tu masz numer telefonu. Dobra. E, no i jesteś, co nie? O, Krystian, no, nie, no ci nie zrobię, bo coś się wyklowowało. No, przykro. Użyj od kogoś innego.